Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj ja spróbuję swoich sił w Beat Saberze. Gierka kozak się zapowiada, powiem wam. Zaczniemy od czegoś prostego. O! To zapowiada się fajnie. To jedziemy. Ale czad. Powiem wam, to chyba będzie moja ulubiona gra. Kozak. Ale rytmy czadowe. Sorry, że nic nie mówię, ale skupiam się na grze. Jest czad. Oj, pomyliłem! I to jest problem, jak się już raz pomylisz, to już jest lipa. Trochę błędów po drodze się zdarzyło. Ale to nic, to jest moja pierwsza próba w tej grze. Powiem wam, gierka kozak, naprawdę. Jedna z najlepszych chyba teraz na VR-a. 115, o, ranka, proszę, proszę. O, 194 tysiące. Jak oni to robią, powiem wam. Dobra, ta jest podobna. Zagrajmy Beat Sabera, no bo sam tytuł wymaga, żeby w niego zagrać. Nagramy może ze trzy pioseneczki jakieś. O, zgapiłem chyba.
Nie ta! Nie ta! Widzę, że im dalej to są coraz trudniejsze, powiem wam, te bity. Pomyliłem się już za dużo razy. Sorry za te klikanie, ale paski mam zdjęte. Co, koniec? Kurde, to było trudniej, powiem wam. 66 tysięcy, ale słabo pewnie, co? 95. No nie jest tak źle. Dobra. Ale patrzcie, ile pioseneczek można, nie? Kurczę, to można sobie ściągnąć? Jak ja mogę to ściągnąć? Dobra, i co? Nie mogę. Patrzcie, nie da rady. A, dobra. To co zagramy? Może da radę, ale to tak za free? Nie, to buy trzeba zrobić, nie? A, widzicie, to nie tak łatwo. A co to jest? Camellia Music Pack. O, tu nie, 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 to jest hardcore. A Beat Saberowe? Ojej, to jest 260 bitrate, to nie, to za dużo. To ja tu zejdę, powiem wam. Dobra, zagrajmy Firestarter, zobaczymy. I to jest normal, tak? Uuu, jakie kolorki. Dobra, żartowałem, nie da rady, nie da rady, poddaję się. Nie, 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 nie. A to jak mam?
Ja cię kręcę, kiedy to jest ciężkie. Ojej, tego się nie da. Koniec. Nie, nie, to jest za trudne. <laughs> Ja muszę grać volume 1, bo to jest jakaś abstrakcja, co tam się wydarzyło. Jak się przewija tą listę? Dobra. Kurczę, nie to. Cofnąć.
And ain't nobody next to me, 'cause I'm a different pedigree. And ain't nobody next to me, 'cause
To wygląda na ciekawe. Dobra, to już będzie ostatni, bo tam zgapiłem.
I'm a living legend. You ain't heard yet, you not get the message. From the moment that I stepping in, I get a couple weapons, yeah, I turn to a beast when I'm repping. I'm a living legend. You ain't heard yet, you not get the message. From the moment that I stepping in, I get a couple weapons, yeah, I turn to a beast when I'm repping. You are now watching the legend, so sit back and let the show begin. The pro is in, you know it's in, but go and get me loaded in.
To taki bardziej mój klimat, powiem wam.
And no offense, well, the suckers ain't got close to no chance. I'm gonna win, my flow is so much doper than an Orient. Oh my lord, here we go again. It's going on and on, though. You can catch me up in that jungle, I'll be going ape like Congo.
Ale powiem wam, Beat Saber, jeżeli macie VR-a, pozycja obowiązkowa.
Hit that point taekwondo, and I hit him up with that god flow, that triple double Lonzo, that combo. Ay. I'm a living legend. You ain't heard yet, you not get the message. From the moment that I stepping in, I get a couple weapons, yeah, I turn to a beast when I'm repping. I'm a living legend. You ain't heard yet, you not get the message. From the moment that I stepping in, I get a couple weapons, yeah, I turn to a beast when I'm repping.
Świetna gra. Świetna gierka, powiem wam.
Now it's my time, dog. I'm on my way to become an icon. Y'all better get your climb on to get to the level that I'm on. I am the greatest of all time, man, and I won't stop until the whole world's up in my hand. I can't see my rise up on the horizon. I've been out here grinding, trying to leave a legacy, and ain't nobody next to me, 'cause I'm a different pedigree.
Trzeba się trochę ruszać.
Ain't no one impressing me, so step to me, 'cause I got all my weaponry. I'm a living legend.
Ale boska jest, powiem wam. Graficznie wygląda super na goglach.
You ain't heard yet, you not get the message. From the moment that I stepping in, I get a couple weapons, yeah, I turn to a beast when I'm repping. I'm a living legend. You ain't heard yet, you not get the message. From the moment that I stepping in, I get a couple weapons, yeah, I turn to a beast when I'm repping.
Rewelacja, powiem wam. Polecam gierkę z całego serca do poruszania się, do pogrania 120 tysięcy. No, nie było tak źle. Także widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa.